Formuła dwa tysiące dwadzieścia trzy, matematyka, matura, poziom podstawowy, zadania dwadzieścia sześć do trzydziestu. Zadanie dwudzieste szóste, stereometria. Dany jest ostrosłup prawidłowy czworokątny, wysokość ściany bocznej ostrosłupa jest nachylona pod kątem trzydzieści stopni. Tutaj ten kąt jest zaznaczony i ma długość równą sześć. Też mamy zaznaczone. Oblicz objętość i pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa. Objętość to jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. I ta wysokość jest tutaj. Ostrosłup prawidłowy czworokątny, czyli w podstawie jest kwadrat, czyli to jest jedna trzecia a kwadrat razy h. Ten odcinek na dole tego trójkąta z kątem podanym, czyli to, to jest a przez dwa. No i teraz mając, albo korzystam z tego, że to jest trójkąt trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, albo yy, będę korzystał z tego, że yy, z funkcji trygonometrycznych. No, myślę, że trójkąt trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jest częściej wykorzystywany, czyli to tutaj jest dwa a, albo może nie dwa a, tylko dwa x, żeby tutaj nie mylić. Czyli sześć jest równe dwa x, to znaczy, że x jest równe trzy. I ten bok x to jest bok naprzeciwko kąta trzydzieści stopni, czyli tu jest x, a ten naprzeciwko sześćdziesiąt stopni, to do góry jest sześćdziesiąt stopni, to jest x pierwiastek z trzech. Czyli w takim razie wysokość tego ostrosłupa jest równa x i to jest równa, i jest równa trzy. I a przez dwa, czyli połowa krawędzi podstawy, to jest x pierwiastków z trzech, to pomnożę razy dwa, czyli a jest równe dwa razy trzy pierwiastki z trzech, czyli a jest równe sześć pierwiastków z trzech. Czyli objętość to jest jedna trzecia sześć pierwiastków z trzech do kwadratu razy trzy. I trójki mogę skrócić, czyli objętość to jest trzydzieści sześć razy trzy, czyli sto osiem. Jeszcze mam do wyliczenia pole powierzchni całkowitej. Pole całkowite to jest pole podstawy, czyli a kwadrat, dodać cztery razy ściana boczna, czyli cztery a razy, tutaj przez duże H oznaczę wysokość ściany bocznej, ale ta wysokość ściany bocznej wiem, że jest równa sześć yy, i przez dwa. Czyli to jest a kwadrat, czyli sześć pierwiastków z trzech do kwadratu, dodać czwórkę z dwójką mogę skrócić, dwa razy a i razy duże H, czyli sześć.
To jest trzydzieści sześć razy trzy, to już było raz liczone. sześć razy sześć jest trzydzieści sześć i razy dwa to jest siedemdziesiąt dwa pierwiastki z trzech, czyli sto osiem dodać siedemdziesiąt dwa pierwiastki z trzech. To jest objętość, yy, pole całkowite, a to jest objętość tego ostrosłupa. dwadzieścia siedem. W pewnym ostrosłupie prawidłowym stosunek liczby W wszystkich wierzchołków do liczby K wszystkich krawędzi jest równy W przez K i jest równy trzy piąte. To może tutaj przykładowy ostrosłup czworokątny. No to tak, jeżeli mam liczbę w podstawie krawędzi, to oczywiście nie cztery, tak jak tutaj, bo to jest przykładowy narysowany czworokąt, ale jeżeli mam x krawędzi w podstawie, to wtedy mam x plus jeden wierzchołków, no bo tyle ile krawędzi, tyle mam wierzchołków na dole, plus ten jeden wierzchołek do góry, a krawędzi mam y, tyle ile na dole krawędzi, tyle mam też do góry tych krawędzi bocznych, czyli jeżeli mam cztery krawędzie w podstawie, to mam cztery krawędzie boczne, czyli w sumie mam dwa razy cztery krawędzi w czworokątnym. A ponieważ ja mam x krawędzi w podstawie, to znaczy, że mam dwa x krawędzi wszystkich w tym ostrosłupie. I W, czyli stosunek liczby wierzchołków, czyli x plus jeden do k, czyli liczby krawędzi, jest tak jak trzy do pięć. Mnożę na krzyż. pięć x plus pięć jest równe sześć x, czyli minus x jest równe minus pięć, czyli x jest równe pięć. Podstawą tego ostrosłupa jest x, to jest liczba krawędzi w podstawie, czyli oznacza, że jest to pięciokąt. dwadzieścia osiem. Wszystkich liczb naturalnych pięciocyfrowych, w których w zapisie dziesiętnym występują tylko cyfry zero, pięć i siedem, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięciocyfrowa liczba. W tym zapisie występują tylko cyfry zero, pięć i siedem. Na pierwszym miejscu mogę mieć piątkę albo siódemkę, czyli mam dwie możliwości i na drugim miejscu już mogę mieć zero, czyli zero, pięć, siedem, czyli trzy możliwości i na kolejnym trzy, i na kolejnym trzy, bo znowu zero, pięć, siedem i na kolejnym też trzy, bo zero, pięć, siedem. Czyli to jest dwa razy trzy do potęgi czwartej, czyli C.
dwadzieścia dziewięć. Na diagramie poniżej przedstawiono ceny pomidorów w szesnastu wybranych sklepach. I tutaj mamy. Uzupełnij tabelę, wpisz w pustą komórkę A, od jedną z odpowiedzi od A do E. Mediana ceny kilograma pomidorów w tych wybranych sklepach jest równa. Czyli mam tak, yy, tych sklepów jest yy, szesnaście. szesnaście sklepów. To jak podzielę na pół, to mam osiem, czyli ósmy i dziewiąty sklep. Biorę do mediany. Tu mam dwa, tu mam cztery, czyli jest sześć i tu mam dwa, to jest osiem. Czyli ósmy jest ten, pięć siedemdziesiąt, a dziewiąty jest sześć. Czyli pięć siedemdziesiąt plus sześć przez dwa. Średnia arytmetyczna to jest jedenaście przecinek siedem przez dwa. jedenaście przecinek siedem przez dwa. pięć i pół. jedenaście przecinek siedem przez dwa to jest pięć przecinek osiemdziesiąt pięć, czyli odpowiedź C. Czyli tutaj jest C, to jest pięć osiemdziesiąt pięć. Zaraz druga część, czyli średnia cena kilograma pomidorów w wybranych sklepach jest równa. Czyli mam tak, dwa sklepy, w których cena jest pięć zero pięć, czyli dwa razy pięć przecinek zero pięć, dodać cztery razy pięć sześćdziesiąt, dodać dwa razy pięć siedemdziesiąt, dodać pięć razy sześć i dodać trzy razy sześć trzydzieści i to wszystko jest podzielone przez liczbę sklepów, czyli przez szesnaście. No i teraz trzeba to wszystko dodać, podzielić, czyli pięć przecinek zero pięć i dwa sklepy, czyli razy dwa, to jest dziesięć przecinek jeden, dodać cztery razy pięć przecinek sześć, czyli dwadzieścia dwa przecinek cztery, dodać dwa razy pięć przecinek siedem, to jest jedenaście przecinek cztery, dodać trzydzieści i dodać, to wszystko liczę na kalkulatorze, bo tu się łatwo można pogubić, maturzyści na pewno też tak robili, osiemnaście przecinek dziewięć przez szesnaście. No i teraz to dodaję osiemnaście przecinek dziewięć plus trzydzieści plus jedenaście przecinek cztery plus dwadzieścia dwa przecinek cztery i plus dziesięć przecinek jeden to jest dziewięćdziesiąt dwa przecinek osiem przez szesnaście i to dzielę przez szesnaście, to jest pięć przecinek osiem. pięć złotych osiemdziesiąt groszy to jest odpowiedź A, czyli jest C i A. I zadanie trzydzieste. Ze zbioru ośmiu liczb losujemy ze zwracaniem kolejno dwa razy po jednej liczbie. Oblicz prawdopodobieństwo, że iloczyn wylosowanych liczb jest podzielny przez piętnaście. Czyli omega to jest liczba elementów i wszystkich możliwych zdarzeń elementarnych dwa razy ze zwracaniem. Czyli za pierwszym razem mogę wylosować trzy, sześć, osiem liczb i za drugim razem też osiem, to jest sześćdziesiąt cztery. No i teraz moc zbioru A, czyli ma być podzielny przez piętnaście. Żeby był podzielny przez piętnaście, musi być liczba podzielna przez trzy i przez pięć. No to tak, przez trzy, przez pięć, przez trzy i przez trzy. Czyli jedna z tych trzech liczb, trzy, sześć, dziewięć i e, musi być wśród nich też piątka, czyli będzie tak trzy i pięć albo pięć i trzy, losuję ze zwracaniem, czyli kolejność jest ważna. E, trzy i sześć, sześć i, nie trzy i sześć, tylko pięć i sześć, sześć i pięć oraz dziewięć i pięć, pięć i dziewięć. Czyli takich elementów mam sześć. Czyli prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A jest sześć sześćdziesiątych czwartych, czyli trzy trzydzieste drugie.